No hej, witam Was na kolejnych, na kolejnym spotkaniu z tańca. Słuchajcie, dzisiaj będziemy kontynuowali naukę samby dyskotekowej. Poznaliście już wcześniej kroczek podstawowy. Przypomnę, było to krok puknij, krok puknij. Tańczyliśmy sobie w przód i w tył. Jedna noga do przodu, druga do tyłu i przypomnę, to była samba dyskotekowa. No dzisiaj troszeczkę rozwiniemy to, spróbujemy się nauczyć troszkę większych obrotów w sambie. Ćwiczyliście sobie, pokazywałem taki kroczek w przód, w tył, leciutko się obracaliście w lewo albo w prawo. A dzisiaj spróbujemy poznać troszkę trudniejszą figurkę, obrót na jednej nodze. Bo teraz słuchajcie, żeby zrobić większy obrót, to ja nie robię obrotu przez odstawienie nogi do boku, tylko spróbuję się obrócić na nodze, którą zrobiłem krok do przodu. Czyli jeżeli ja tańczę sobie lewą nogą do przodu, to obrót będę wykonywał na tej nodze. Czyli zobaczcie, zrobię krok w przód, pierwszy, i teraz na tej nóżce, w zależności ile chcę, tyle się obrócę. Ja na razie będę się obracał do drugiej ściany, czyli taką jedną czwartą obrotu zrobię. Czyli obrócę się o tyle. Czyli zobaczcie, robię krok w przód i się obracam. Przypomnę Wam, liczyliśmy sobie raz, dwa, raz, dwa. Czyli teraz, licząc w ten sposób, obrót wykonuję raz, dwa. Czyli na raz robię krok do przodu, a na dwa obracam się. No teraz robię jedną czwartą obrotu. I jak wyćwiczyliście, to znacie ten kroczek i wiecie, że po kroku w przód są kroki w tył. Czyli jeżeli zrobię krok do przodu z obrotem, to następny krok gdzie musi być? Do tyłu. Powtórzę. Popatrzcie, robię krok w przód, krok w tył.
Czyli tańczę. Krok w przód, krok w tył. Tu nie ma obrotu. Ale jak chcę się obrócić, to po kroku w przód robię część obrotu, a potem robię krok w tył. I znowu mogę sobie potańczyć bez obrotu. Jak będę chciał się obrócić, to po kroku w przód znowu się obracam. No i tańczę dalej. W przód, w tył sobie. Chcę się obrócić, znowu robię krok, obracam się i kończę krokiem do tyłu. Krok w przód, krok w tył, krok w przód. Znowu sobie robię krok z obrotem, a potem krok do tyłu. Ten kąt obrotu, ile się chcecie obrócić, to już zależy tylko od Was. Jak, ile potrzebujecie. To może być malutki obrocik, może być tylko tyle. Może to być duży obrót. A jak ktoś będzie chciał, może to być cały obrót. Dlatego poćwiczycie, zobaczycie, ile Wam się uda na początku wyćwiczyć. Na razie poćwiczymy tą jedną czwartą obrotu. I teraz słuchajcie, obrót można wykonać w prawo, można wykonać obrót w lewo. Ale nogi nie zmieniamy, słuchajcie. Jeżeli tańczycie, chłopcy tańczą sobie lewą nogą do przodu, to obroty wykonujecie na lewej nodze. Czy w jedną, czy w drugą stronę, cały czas na nodze, która robi krok do przodu. Dziewczynki jak tańczą prawą nogą do przodu, no to obrociki będą wykonywały na prawej nodze. Czy to w jedną stronę, czy w drugą. Nie zmieniamy nóg. Pamiętajcie, zaczynacie prawą nogą do przodu, obrót wykonujecie na prawej nodze. Gdy zaczniecie lewą nogą, obrót wykonujecie na lewej nodze. To są kroki, to są obroty przy krokach w przód. To spróbujmy teraz zrobić sobie takie ćwiczenie, w którym będziemy robili krok podstawowy bez obrotu i ćwierć obrotu. Ja będę tańczył lewą nogą, będę się obracał w lewo. Wy jak sobie wybierzecie nogę, to obrót będzie albo w lewo, albo w prawo. W każdym bądź razie ja tańczę na lewej nodze. Pokażę ćwiczenie. Będę tańczył krok w przód, krok w tył bez obrotu, a następny kroczek już zrobię z obrotem I skończę krokiem do tyłu. I ponownie powtórzę. Bez obrotu do przodu, bez obrotu do tyłu, w przód ćwierć obrotu i kroczek do tyłu. I ponownie krok w przód, krok w tył, krok z obrotem do tyłu. Krok w przód, krok w tył, krok z obrotem do tyłu. Czyli zauważcie, tańczyłem do każdej ściany osobno, czyli tańczyłem najpierw do jednej ściany, robiłem ćwierć obrotu, do drugiej ściany, znowu zrobiłem obrocik, następna ściana, znowu obrocik i jeszcze raz. I całe ćwiczenie tak wygląda. No to spróbujemy może sobie teraz z muzyką. Pokażę Wam w rytmie takim tanecznym te kroczki. Poproszę o muzykę. Mamy rytm i spróbujemy. Trzy, cztery. Przód, w tył, obrót do tyłu. Przód, tył, obrót do tyłu. Przód, tył, obrót do tyłu. Przód, tył, obrót do tyłu. Jeszcze raz. Obrót, przód, tył, obrót do tyłu. Przód, tył, obrót do tyłu. Przód, tył, obrót do tyłu. I to mamy obrociki. Dziękuję za muzykę. Teraz słuchajcie, jeżeli teraz spróbowaliście ze mną poćwiczyć i było troszeczkę za szybko może, nie zdążyliście, zatańczcie sobie na początek bez muzyki, poćwiczcie te obroty. A jak tam teraz słuchajcie, możecie sobie dowolną taką dyskotekową muzykę włączyć, poprosić rodziców, może wam pomogą, jakąś taką w wolnym rytmie, takim dyskotekowym znajdziecie muzykę i sobie poćwiczcie. Zaproście tak jak do poprzednich ćwiczeń rodziców, siostrę, brata i potrenujcie. Jak poćwiczycie, no to myślę, że spróbujemy na następnych zajęciach poznać następne kroki. Na dzisiaj do zobaczenia.